Witam, dzisiaj chciałabym pokazać Wam lakiery firmy Pierre Arthes. Miałam kiedyś ich kosmetyki kolorowe, kredki do oczu, do ust, tusz do rzęs, chyba nawet błyszczyki, byłam z nich nawet zadowolona. Od jakiegoś czasu uwielbiam lakiery do paznokci i właśnie ich produkty wpadły mi w ręce. W moim posiadaniu są cztery lakiery Pierre Arthes. Jest to czarny lakier pękający, dający efekt spękania oraz takie trzy zwykłe kolorowe emalie w kolorze takiego starego złota, taka trochę metaliczna emalia. Tutaj mamy taką kremową w kolorze różu malinowego. I tu mój ulubiony z delikatnym shimmerem, z delikatnymi drobinkami, taki fiolet z odcieniem purpury. Taka magenta troszeczkę. Co mogę powiedzieć o tych lakierach? Ich jakość mnie zaskoczyła, pozytywnie mnie zaskoczyła. Buteleczki są bardzo estetyczne, chociaż nie wiem, czy nie lepiej sprawdziłyby się tak wizualnie czarne nakrętki, ale wiem, że kosmetyki Pierre Arthes właśnie są w takim właśnie granatowym kolorze, dlatego też te nakrętki są granatowe. Buteleczki są zgrabne, pędzelek jest naprawdę bardzo wygodny, nie jest zbyt wąski ani zbyt szeroki, dobrze przycięty. Lakiery mają bardzo dobrą konsystencję, nie są ani za gęste, ani za rzadkie, przynajmniej te, które są w moim posiadaniu. Trwałość trzy dni na moich paznokciach bez żadnych odprysków, ponieważ co trzy dni mniej więcej zmieniam lakier do paznokci, więc nie wiem, czy by dłużej wytrzymały, ale tyle samo wytrzymuje lakier na przykład Opi na moich paznokciach, więc uważam, że są naprawdę trwałe. Ym... Krycie. Zwykle lakiery nakładam w co najmniej dwóch warstwach, by nie było żadnych prześwitów. Ten lakier w ogóle jest dla mnie rewelacyjny, zwłaszcza do stempelkowania, ponieważ kryje już przy jednej warstwie, chociaż no nie spotkałam lakieru tego takiego typu foil, który ma takie świetne krycie. Te lakiery nakładam już w ilości dwóch warstw, ale nie smużą się, nie robią żadnych prześwitów, po prostu troszeczkę mi prześwitywały białe końcówki, dlatego też położyłam drugą warstwę.
Lakier pękający jest naprawdę świetny. Mam jeszcze jeden lakier pękający czarny z firmy P dwa. Tamten jest troszeczkę dla mnie za gęsty. Dosyć szybko wysycha, tak zastyga wręcz. Dlatego też bardzo szybko trzeba go rozprowadzić na paznokciu. Ten jest rzadszy, wolniej zastyga, wolniej wysycha. Więc spokojnie możemy sobie tą płytkę pomalować, bez obaw, że lakier nam zacznie nagle się tutaj mazać po płytce, czy też mu zacznie pękać. Bardzo go lubię. Myślę, że spokojnie mogę Wam polecić te lakiery. Ten pękacz kosztuje około piętnaście złotych, te zwykłe emalie około dziewięciu. Kiedyś widziałam ich kosmetyki w zwykłych drogeriach, teraz nie wiem, czy dalej są dostępne. Można je kupić w internecie, na przykład na ich stronie internetowej. Nie wiem, czy sklep jeszcze działa, na, czy już działa sklep na ich stronie internetowej. Wiem, że można póki co zamawiać y, poprzez e-mail, wysyłając do nich e-mail. Zapraszam Was teraz na taki krótki filmik, o, na którym pokażę, jak działa to pękanie lakieru. Dziękuję Wam za obejrzenie. Jeszcze raz zapraszam na obejrzenie tego krótkiego fragmentu. Cześć, pa, pozdrawiam.